Moralną, patrz podrozdział JB 3.3. Ponadto, że osoby zaatakowane przez wampiry nie umierały natychmiast, jak to się powinno dziać z kimś całkowicie pozbawionym krwi. Przez jakiś czas żyły one bowiem letargicznie, wykazując bezwolność, brak energii i depresję charakterystyczne dla osoby pozbawionej swego zasobu energii moralnej. Ponadto, zgodnie z folklorem, niektóre z ofiar wampirów same zamieniały się w wampiry, czyli pozbawiały potem innych ich zasobu energii moralnej. Patrz bariera marazmu opisana w podrozdziale JD 1.6.2. Istnieją atrybuty owych ludowych opowieści o wampirach, jakie świadczą, że nie były one kopiowane z innych kultur, a w każdej z nich musiały wyrosnąć lokalnie na podstawie faktów obserwacyjnych gromadzonych tam przez wieki. Atrybuty te obejmują a. Że owe istoty praktycznie znane są w każdej kulturze na Ziemi, włączając w to nawet kultury odizolowane od reszty świata, patrz podrozdział R4.1, b. Że w każdej kulturze wygląd i anatomia tych istot opisywane są nieco inaczej. Porównaj to do opisów różnic anatomicznych poszczególnych ras okupujących nas ufonautów, podrozdziały V8.1 i R4.1, oraz do opisów podziału Ziemi na strefy wpływu poszczególnych okupujących nas cywilizacji, podrozdział V9, oraz C, że niezależnie od różnic w wyglądzie, we wszystkich kulturach istoty te zawsze posiadają wspólne cechy upodabniające je do dzisiejszych ufonautów. Więcej szczegółów na temat owych eksploatujących ludzi ufonautów przytoczone zostanie w specjalnie poświęconym ich opisowi podrozdziale R4.1. 4. Eksploatacja seksualna ludzi, to jest częste gwałcenie praktycznie każdego z nas. Jak to bardziej szczegółowo wyjaśniono w podrozdziałach U3.7.1 i U3.7 niniejszej monografii, jeśli ktoś ma pecha przypaść do gustu któremuś z milionów ufonautów lub ufonautek służących w siłach okupujących Ziemię, wówczas wcale o tym nie wiedząc może być systematycznie gwałcony przez swojego sleszą kosmicznego sleszą wielbiciela sleszkę. Gwałty te mają przy tym charakter niezwykle podobny do tak usilnie zwalczanych przez ziemskie prawa zgwałceń po zanarkotyzowaniu po angielsku drug rape, kiedy to w momencie gwałtu jego ofiara nie jest w stanie się bronić, zaś później w stanie pełnej świadomości nic z niego nie pamięta. Nawet jednak nie będąc pamiętanymi, ciągle gwałty te wyrządzają ogromnie niszczycielski wpływ na psychikę swoich ofiar. Po dalsze informacje patrz opisy z podrozdziału 3.1.3. Część B. Surowce eksploatowane głównie od specjalnie wybranych do tego celu ludzi. 5. Przerzucanie na ludzi negatywnej karmy. Jego wynikiem jest, że zwroty prawa bumerangu za niemoralne przestępstwa i niegodziwości popełniane przez ufonautów, płacone są przez niewinnych ludzi. Powody i mechanizm tego przerzucania wyjaśnione zostały szczegółowo w podrozdziałach A3 i 4.1.2. Natomiast ich przykłady i efekty wyjaśnione zostały w podrozdziale T4.
6. Źródło przeszczepów i masy tkankowej. Kolejnym przedmiotem eksploatacji ludzi przez UFO jest pobieranie od nas organów na przeszczepy oraz pobieranie masy tkankowej na najróżniejsze zabiegi. Coraz też więcej materiału dowodowego potwierdza tą formę naszej eksploatacji. Aby wskazać jakieś przykłady tego materiału, to należy do niego uprowadzenie Carla Higdona opisane w podrozdziale P3, punktat 3, czy obdarcie kobiety brazylijskiej ze skóry twarzy opisane w punkcie 5 podrozdziału VB4.7.3. 7. Eksploatacja intelektualna oraz powstrzymywanie naszego rozwoju. Ufonauci eksploatują także oraz niszczą surowce intelektualne naszej planety. W tym celu pasożytują oni na dorobku intelektualnym co wybitniejszych ludzi. Najlepiej owa eksploatacja intelektualna oraz intelektualne zniewalanie ludzi wyjaśnione zostały w podrozdziale A3 oraz w rozdziale VB. 8. Usługi kolaboranckie. Praktycznie wszystkie osoby, których filozofia życiowa stoczyła się do poziomu zaawansowanego pasożytnictwa opisywanego w podrozdziale JD4.2, wymanipulowywane są przez ufonautów w wypełnianie roli sprzedawczyków i kolaborantów. Rola ta opisana jest szerzej w podrozdziale U4.4. Dla jej realizowania osoby te uprowadzane są do UFO szczególnie często. Na pokładzie UFO ich umysły pod hipnozą dokładnie programowane są na szczegóły kolaboranckiego zadania, z jakiego mają się one wywiązać. Po powrocie na Ziemię, owi ludzcy zdrajcy z uporem maniaków realizują potem swoje kolaboranckie zadania. 9. Poligon doświadczalny. Planeta Ziemia służy też ufonautom dla wypróbowywania ich broni biologicznej, lekarstw, sposobów manipulowania całymi społeczeństwami, eksperymentów pogodowych, wszczynania wojen, następstw katastrof i tym podobne cokolwiek ufonauci usiłują wypróbować, zanim użyją to na swojej planecie, w swoim społeczeństwie, czy przeciw innym swoim wrogom, najpierw wypróbowują to na Ziemi. W tym względzie są oni podobni do lekarzy hitlerowskich, którzy poszukiwali nowych lekarstw poprzez zarażanie więźniów obozów koncentracyjnych najróżniejszymi choróbskami. Tyle, że dla ufonautów takim ogromnym obozem koncentracyjnym jest cała Ziemia i wszyscy jej mieszkańcy. Poszczególni ludzie oraz całe społeczeństwa na Ziemi są wykorzystywane przez ufonautów jako poligon doświadczalny. Na Ziemi dokonywane są wszelkie potencjalnie niebezpieczne eksperymenty, włączając w to genetyczne, medyczne, środowiskowe, społeczne, karmatyczne i tym podobne. Przykładowo, z uwagi na swoje życie wielokrotnie krótsze od życia ufonautów, patrz podrozdział E9.1, Ziemianie są szczególnie użyteczni do badań nad prawami rządzącymi genetyką i karmą. Wszakże kolejna generacja ludzi oraz ich karma muszą się urzeczywistnić w stosunkowo krótkim czasie.
Oczywiście, niezależnie od powyższych już dowiedzionych na materiale dowodowym form eksploatacji Ziemian przez ufonautów, istnieć mogą też różnorodne dalsze formy eksploatacji, jakich dotychczas nie odnotowaliśmy lub jakich nie potrafimy nawet zrozumieć z uwagi na nasz relatywnie niski poziom wiedzy i rozwoju technicznego. Dla uświadomienia czytelnikowi ich rodzaju, rozpatrzmy teraz kilka takich hipotetycznych form naszej eksploatacji, jakich możliwe istnienie już zdołałem wydedukować teoretycznie. Jednak jak na razie, tych dalszych form naszej eksploatacji nie byłem w stanie potwierdzić konkluzywnie na dostępnym mi materiale faktologicznym, ponieważ na razie brak dla nich odnośnych raportów wywodzących się od osób pamiętających swoje uprowadzenia do UFO. Niemniej już od dawna istnieje najróżniejszy materiał empiryczny, w rodzaju opowieści folklorystycznych, legend oraz atrybutów ujawnianych przez samych ufonautów i ich urządzenia, jaki zdaje się potwierdzać istnienie tych opisywanych tutaj form eksploatowania ludzi. Oczywiście, w miarę upływu czasu będę jednak starał się weryfikować empirycznie i owe wyszczególnione poniżej formy naszej eksploatacji. A. Przerzucanie świadomości, na przykład dla odmładzania starszych ufonautów. Z raportów niektórych osób pamiętających swoje uprowadzenie do UFO wynika, że wysoko zaawansowane cywilizacje opanowały już technikę przerzucania świadomości, rejestru, duszy, określonej osoby z jednego ciała do drugiego. Posiadają one już także urządzenia, które przerzucanie to realizują w sposób szybki i bezbolesny. Możliwość dokonywania takiej zamiany ciał ujawniają także stwierdzenia konceptu dipolarnej grawitacji, szczególnie patrz podrozdziały I5.2 i I5.4, zaś generalny koncept urządzenia ją realizującego wyjaśniono w punkcie 6 podrozdziału N3.3. Jest wysoce prawdopodobne, że moralnie zdegenerowani ufonauci wprowadzili już do praktyki proces swojego odmładzania poprzez przerzucanie świadomości z ciał starszych ufonautów do nowych ciałek dziecięcych. W takiej sytuacji cywilizacje ufonautów potrzebują ogromnej ilości młodych ciałek, do których świadomości ich starców są potem przeprowadzane. Oczywiście, ze względów uczuciowych i etycznych obywatele tych cywilizacji zapewne wzbraniają się przed używaniem w tym celu ciałek własnych dzieci. W takim więc wypadku konieczne staje się rabowanie ciałek dziecięcych od innych, podrzędnych cywilizacji. Najprawdopodobniej używane do tego celu są ciałka wyrosłe z materiału reprodukcyjnego pobieranego od mieszkańców Ziemi, a jedynie potem modyfikowane własnymi genami ufonautów. Oczywiście, dostęp do owych młodych ciałek jest dla tak odmładzających się cywilizacji zbyt istotny, aby uzależniać jego otrzymywanie od naszej zgody i dobrowolności. Stąd materiały reprodukcyjne na takie młode ciałka są więc od nas rabowane. B. Budowanie uduchowionych maszyn. Uduchowione maszyny to maszyny zaopatrzone w ludzką świadomość i inteligencję, aczkolwiek nie posiadające ludzkiego ciała.
Jak to wynika z rozważań przytoczonych w rozdziale pierwszym, siedliskiem inteligencji jest rejestr zawarty w przeciwciele, czyli dusza, nie zaś ciało fizyczne. Ponieważ technicznie zaawansowana, chociaż moralnie upadła cywilizacja ufonautów buduje inteligentne maszyny, znacznie jej łatwiej zaopatrzyć te maszyny w inteligentne dusze, zamiast, tak jak obecnie usiłują uczynić to Ziemianie, bezskutecznie próbować osiągnąć rozumne zachowanie się maszyn poprzez wypracowanie tak zwanej artificial intelligence, to jest inteligencji komputerowej. Oczywiście zrealizowanie takiego uduchawiania maszyn wymaga odpowiedniego rozpracowania ich konstrukcji. Szczególnie istotna jest konstrukcja tej części maszyny, jaka staje się siedliskiem inteligentnej duszy ludzkiej, to jest uwięzionego w tej maszynie rejestru jakiegoś byłego człowieka. Ponadto dokładnie rozpracowana musi być ta część inteligentnej maszyny, jaka realizuje komunikację pomiędzy ową duszą a samą maszyną, oraz duszą i zewnętrznym światem. To oznacza wykonanie przez ufonautów urządzenia technicznego, które realizowałoby niektóre funkcje komunikacyjne ludzkiego mózgu. Niemniej, przynajmniej teoretycznie rzecz biorąc, jest to możliwe do rozwiązania przez technicznie wysoko postawione cywilizacje, takie jak cywilizacje ufonautów. Po takim zaopatrzeniu w dusze ludzkie, maszyny owej cywilizacji zachowują się jak ludzie, to jest są one zdolne do myślenia, do podejmowania samodzielnych decyzji, do rozumienia poleceń, do odpowiadania i komunikowania się, i tym podobne. Takiej inteligentnej maszyny nie musi się więc obsługiwać, tak jak to się czyni z naszymi obecnymi maszynami, a jedynie wystarczy ją poinformować, co powinna dokonać, zaś maszyna sama zrealizuje to, co od niej się oczekuje. Oczywiście, aby zaopatrywać swe maszyny w ludzkie dusze, taka technicznie zaawansowana, chociaż moralnie upadła cywilizacja musi je od kogoś pobierać. Wszakże muszą to być dusze osób doświadczonych i o odpowiednim poziomie wiedzy technicznej, które będą potem w stanie poradzić sobie z problemami sterowania pracą danej maszyny. Ludzie stanowią więc doskonałych dawców dusz, szczególnie jeśli uczynią to dobrowolnie, przykładowo w zamian za jakąś niezwykle dla nich istotną przysługę wyświadczaną im uprzednio przez kosmitów. To jest dokładnie tak, jak o tym opowiadają dawne historyjki o osobach, które w zamian za określone korzyści podpisywały z diabłami cyrograf, zapisujący im duszę. Z kolei po wprowadzeniu do danej maszyny, dusza owej pechowej osoby pozostaje w niej uwięziona i niewolniczy kosmitom przez cały czas życia owej maszyny, a być może nawet w nieskończoność. Wszakże po wyzłomowaniu danej maszyny, jej dusza może być przeprowadzana do nowej maszyny. Makabrycznym dodatkiem do powyższego jest obserwacja, że wehikuły UFO faktycznie zachowują się dokładnie tak jak urządzenia, które posiadają własne dusze o poziomie inteligencji człowieka. Przykładowo wehikuły te posiadają swoje imiona, jakimi ich załoga do nich się zwraca. Także ufonauci wehikułów takich nie pilotują, tak jak nasi piloci czynią to z samolotami, a jedynie myślowo informują je, jaki manewr powinien przez dany wehikuł zostać zrealizowany. Z kolei wehikuł sam inteligentnie dokonuje tego, czego załoga od niego wymaga.
Istnieją również stare opisy, jakie wspominają o inteligentnych maszynach typu roboty, też posiadających swoje dusze. Ich przykładem może być Odysea Homera, a także sporo innych mitów greckich. C. Formowanie nowych kolonii ludzkich na dalszych niezamieszkałych planetach. Jak to zostało wyjaśnione w podrozdziale JD 3.1, istnieje szczególny rodzaj pasożytniczej filozofii, jakiego podstawową manifestacją jest nieustanny dostęp do coraz większej liczby sług i poddanych. Konfederacja okupujących nas ufonautów uprawia właśnie tą niemoralną filozofię. Potrzebuje więc ona dużej liczby noworodków niższych od niej inteligencją istot rozumnych, aby zaludniać nimi niezamieszkałe dotychczas planety. Planety te potem może ona bezkarnie eksploatować jako źródło sług i poddanych, tak jak obecnie eksploatuje w tym celu naszą planetę. Powyższe przykłady możliwych form eksploatacji ludzi przez ufonautów warto też uzupełnić jedną dodatkową informacją. Jest nią historycznie dobrze nam znany przykład eksploatacji ludzi przez ludzi, jaki jest najbardziej zbliżony do naszej obecnej sytuacji. Przykładem tym było wymuszone krwiodawstwo praktykowane w przeszłości przez niektóre państwa kolonialne. Jedyne bowiem, co tym razem zdaje się różnić od owego historycznego przykładu, to że zamiast krwi siłą pobierany jest obecnie od nas nasz zasób energii życiowej i energii moralnej, nasz materiał genetyczny, sperma i owule, a czasami też i inne materiały, na przykład organy i tkanki. Ponadto, że intelektualnie i technologicznie zacofanymi w stosunku do ufonautów, a stąd poddawanymi tej eksploatacji, tym razem okazują się mieszkańcy wszystkich krajów naszej planety, włączając w to państwa chełpiące się przed innymi swoim rzekomym zaawansowaniem i troską o dobro swych obywateli. Wszakże nawet w najbogatszych krajach Ziemi, każdy ich mieszkaniec też łupiony jest z 33% długości swojego życia, a także rabowany jest przez ufonautów ze wszystkiego, co ma najcenniejsze, włączając w to spermę od ich mężczyzn i owule slash jajeczka od ich kobiet. Oczywiście, jak to jest z każdym faktem, również owa bezwzględna eksploatacja ludzkości przez pasożytujących na nas ufonautów, nie pod każdym względem jest całkowicie negatywnym zjawiskiem, a posiada ona i kilka pozytywnych następstw. Wyliczmy tutaj najistotniejsze z tych pozytywnych następstw. A. Udowadnia ona, że prawo bumerangu definitywnie działa w praktyce. Z tego prawa moralnego wszakże wynika, że jeśli obecnie ludzie eksploatują zwierzęta, zaś w przeszłości eksploatowali innych ludzi, ktoś bardziej zaawansowany od nich musi również i ich eksploatować, aby wyrównywać rachunek karmatyczny. B. Wyrównuje rachunki wyzysku biednych przez bogatych. Skoro mieszkańcy bogatych krajów naszej planety zawsze kogoś bezwzględnie eksploatują, zgodnie z prawami moralnymi oni sami również muszą być przedmiotem czyjejś podobnie bezwzględnej eksploatacji. Stąd ich ucisk i wyzysk przez kosmitów jest doskonałym sposobem spłacenia ich karmy. Oczywiście, jak to się początkowo dzieje ze sporą liczbą ustaleń naukowych, które znacznie odbiegają od powszechnie zaakceptowanych poglądów, postulaty z tej monografii mogą zostać zignorowane nawet przez najbardziej zainteresowanych. Jednak przed ich odłożeniem w zapomnienie i to bez podjęcia jakiejkolwiek próby osobistego sprawdzenia ich zasadności, być może warto